Mień się, Giekso, mień, biały, zieleń, czerń. Zaśpiewajmy wraz, cały stadion nasz. Tam, gdzie soczysta murawa, bieli, zieleni, czerni, rusza do boju Gieksa kochana, zawsze będziemy jej wierni. Dziś w serca rytm śpiewamy hymn naszej brunatnej
Piłkarze P G E G K S-u Bełchatów przegrali swój szósty mecz w sezonie. Tym razem podopieczni Jana Złomańczuka nie podołali drużynie Ruchu Chorzów. Brunatni przegrali na wyjeździe dwa do jednego. Spotkanie lepiej zaczęli gracze z Chorzowa, którzy częściej byli przy piłce i stwarzali sobie więcej sytuacji bramkowych. Z tej optycznej przewagi niewiele jednak wynikało. W dziewiętnastej minucie pierwszą groźną akcję stworzyli nasi zawodnicy. Po ładnym odegraniu Tomasza Wróbla do piłki w polu karnym doszedł Kamil Wacławczyk. Pomocnik bełchatowskiej drużyny zdecydował się na strzał, jednak piłka odbiła się najpierw od bramkarza, potem od słupka i wyszła na rzut rożny. Kilka minut później swoją szansę na zdobycie gola mieli chorzowianie, którzy wykonywali rzut wolny w pobliżu bramki bronionej przez Stachowiaka. Uderzenie Marka Zieńczuka przeleciało jednak kilka metrów nad poprzeczką. Po chwili chorzowianie mogli prowadzić jeden do zera. W sytuacji sam na sam z naszym bramkarzem znalazł się Arkadiusz Piech. Napastnik gospodarzy zbyt długo zwlekał jednak z uderzeniem i piłkę spod jego nóg zdążył wyciągnąć Adam Stachowiak. Nie minęła minuta, a Piech ponownie znalazł się naprzeciw bramkarza G K S-u. Tym razem napastnik niebieskich oddał strzał, jednak ponownie górą był Stachowiak, który popisał się kapitalną interwencją. Drugą połowę piłkarze G K S-u rozpoczęli z jedną zmianą w składzie. W miejsce Kamila Kosowskiego pojawił się Łukasz Madej, który dzień wcześniej został oficjalnie piłkarzem górniczej jedenastki. Brunatni od początku drugiej części meczu grali bardzo aktywnie. W pięćdziesiątej pierwszej minucie Tomasz Wróbel dośrodkował piłkę wprost na głowę Michała Maka. Strzał młodego piłkarza G K S-u przeleciał jednak tuż nad poprzeczką. Jeszcze bliżej zdobycia bramki brunatni byli w pięćdziesiątej dziewiątej minucie spotkania, kiedy to na strzał z dystansu zdecydował się Szymon Sawala. Niestety piłka po jego strzale trafiła w słupek bramki niebieskich. Dwie minuty później przed szansą stanęli chorzowianie, jednak strzał Sultesa przeleciał obok bramki bronionej przez Stachowiaka. Chwilę później gospodarze ruszyli z kolejną akcją. W pole karne dośrodkował Marcin Kikut, a Arkadiusz Piech tym razem się nie pomylił i zrobiło się jeden do zera dla gospodarzy. Na odpowiedź piłkarzy G K S-u nie trzeba było jednak długo czekać. Niespełna dziesięć minut później było już jeden do jednego.
Zamieszanie w polu karnym gospodarzy wykorzystał Paweł Buzała, który płaskim strzałem pokonał Peskowicia. Po chwili nasz zespół mógł prowadzić już dwa do jednego. Na strzał z dystansu zdecydował się Tomasz Wróbel. Niestety piłka po jego uderzeniu przeleciała centymetry obok słupka. W osiemdziesiątej szóstej minucie Łukasz Madej popisał się bardzo dobrym dośrodkowaniem. Do piłki w polu karnym dopadł Paweł Buzała. Niestety na miejscu był bramkarz gości, który wybił piłkę na rzut rożny. Po dośrodkowaniu z narożnika pod bramką Peskowicia znów zrobiło się gorąco. Tym razem jednak piłka uderzona przez Alana Stulina nie znalazła drogi do bramki. Kiedy wydawało się, że spotkanie zakończy się remisem, akcję meczu przeprowadzili gospodarze. W osiemdziesiątej dziewiątej minucie do piłki dopadł wprowadzony w drugiej połowie Maciej Jankowski i ładnym strzałem zapewnił Ruchowi trzy punkty. Nasi zawodnicy po raz kolejny mogą mówić o ogromnym pechu. Znowu było blisko, znowu się niestety nie udało.
Najlepiej było zakończyć po prostu ten y, mój wywód, iść do szatni i no, nie da się nawet remisować meczów, kiedy traci się takie bramki. No nie wiem, czego brakuje. My jak możemy kolejny mecz tracić w takich okolicznościach bramkę? No brak słów, no więcej nie chcę mi się nawet mówić na ten temat.
Tak, no strzał mi się udał, to można powiedzieć. No, szkoda, że nie padła bramka, bo objęlibyśmy prowadzenie i, i być może, być może udałoby nam się to dowieść do końca. Niestety kolejny raz zabrakło nam koncentracji w końcówce. Ciężko teraz cokolwiek powiedzieć, no, jesteśmy w ciężkiej sytuacji. Musimy sobie jakoś wzajemnie wszyscy razem pomóc, żeby podnieść się z, z tego dna i odbić się od tego dna i, i utrzymać, utrzymać tą ekstraklasę w Bełchatowie. Za piękno artystyczne punktów nie daje i, i już wcześniej mówiliśmy, że wolelibyśmy zagrać słabszy mecz, a wygrać, no niestety, niestety przegrywamy kolejny raz, mimo całkiem niezłej gry.
Piłka nożna przede wszystkim to jest sport drużynowy. I trzeba to ocenić jako zespół, a nie jako zawodnik. No przegraliśmy dwa jeden i to jest najgorsze. Jeżeli ja będę strzelał do końca, a nie wygramy żadnego meczu, co mi to da? Jak ja to powtarzam, no to jest klub. To nie jest za jeden zawodnik Paweł Buzała. Na pewno ja będę się cieszył, bo e, jakaś tam e, psychika też lepsza mu się moja poczuje, bo, e, bo nie strzelałem tych bramek. Miałem sytuację, nie strzelałem, a dzisiaj można powiedzieć, że dwa tygodnie nie trenowałem w ogóle i dzisiaj przy pierwszej sytuacji można powiedzieć, że strzeliłem bramkę. Na pewno ja odżyję, ale to zespół musi odżyć, bo my musimy robić punkty, bo jak ja tylko odżyję, to nic to nie da. No, jako zespół musimy żyć. Trzeba, trzeba być konsekwentnym do końca i nam tej konsekwencji zabrakło, bo straciliśmy dwie bramki i to jest kluczowy moment, bo, bo, bo mieliśmy sytuację, miałem z głowy, e, Szymon Sawala miał słupek, także no były te sytuacje. Nie można powiedzieć, że my graliśmy alibi na ten mecz, bo graliśmy w piłkę i myślę, że, e, że byliśmy równorzędnym zespołem z Ruchem, i, no ale oni byli skuteczniejsi o tą jedną sytuację. No nie jest za ciekawie, jedziemy do domu i, i w domu każdy nie będzie mógł na pewno zasnąć, bo będzie myślał, że znów mieliśmy na wyciągnięciu ręki, a się nie udało, także i to można powiedzieć kolejny mecz z rzędu, bo to trzeci mecz z rzędu, gdzie mieliśmy e, szansę na trzy punkty, a, Zostało zero. Sam twierdzi, że on jeszcze potrzebuje treningu, to nie jest ten Łukasz, co, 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 co był w Śląsku, także e, jedno fajne dośrodkowanie do mnie, na pewno to będzie silny punkt zespołu i jeden strzał oddał, także na pewno nie ma co ukrywać, ale od oceniania jest trener, nie ja. Ja jestem od tego, żeby biegać na boisku i robić dobry wynik.
Na pomeczowej konferencji trener naszego zespołu starał się jednak nie tracić wiary.
Przyjechaliśmy do Chorzowa, bo to zabrzmi dziwnie, po trzy punkty, minimum remis. Nasza sytuacja kadrowa i punktowa jest w tej chwili no, fatalna, ale organizacją gry, stylem gry, jaki prowadziliśmy dzisiaj z Chorzowem, nie wstydzę się tego meczu, ponieważ zagraliśmy dobre spotkanie. Przy lepszym szczęściu, nawet przy stanie jeden jeden jeszcze mieliśmy dwie sytuacje. Przykro, że akurat kolejna porażka, natomiast no, w tej chwili troszkę będę w składzie mocniejszy, doszedł Madej, doszedł Buzała, być może dojdzie Wilusz na następny mecz, także jestem optymistą. Uważam, że zrobił swoje. Jestem zadowolony z jego postawy, z jego wyjścia, tym bardziej, że u nas jest Łukasz Madej dopiero cztery dni. Dlatego uważam, że tą zmianą naprawdę no, dał pozytywną zmianę. Jeżeli się prowadzi grę, my prowadziliśmy grę, myśmy momentami dyktowali warunki. Zdarzają się sytuacje, że jest niecelne podanie, to jest piłka nożna. Natomiast mówię, szkoda mi poprzecz słupka Sawali, szkoda mi słupka Wróbla, sytuację Buzały, gdzie bramkarz odbija klatkę piersiową z linii bramkowej piłkę przy stanie jeden jeden w końcówce meczu. Dlatego są sytuacje trudne dla mnie, no ale trzeba przyjąć.
Trener chorzowian nie ukrywał, że piłkarze G K S-u zagrali dobry mecz, a jego drużyna miała dużo szczęścia.
Wygraliśmy mecz bardzo ważny, ale tak jak, jak przypuszczałem, bardzo trudny. Eee, Bełchatów naprawdę gra dobrą piłkę i, i tylko oni chyba wiedzą, dlaczego mają teraz jeden punkt yy, po siedmiu meczach. Natomiast my kontynuujemy swoją pasę. Po raz kolejny przyszło nam odrabiać, może w trochę innych okolicznościach, ale, ale znów szczęśliwie. Natomiast ten mecz rzeczywiście trzeba zanalizować, bo yy, no nie był w naszym wykonaniu tak dobry jak choćby poprzednie, druga połowa z Lubinem, czy, czy Pucharowy z Koroną i, i mecz pod Beskidziem. No ale mamy na to dwa tygodnie czasu.
Dla naszego zespołu była to już szósta porażka w siedmiu kolejkach. Sytuacja w tabeli wygląda źle, jednak mamy nadzieję, że podopieczni trenera Złomańczuka już w najbliższej kolejce odniosą upragnione zwycięstwo.